I wypływamy, proszę Państwa, po przygodę, wypływamy po okonie. Piękne jeziorko, piękna pogoda. Jezioro leży w dole, tak głęboko. Wysoka skarpa taka jest. Także trzeba troszeczkę się namozolić, żeby tutaj zejść na dół. Ale jak już się zejdzie, no to jest super, to jest super. Widoczki są fajne. Zobaczymy, czy ryba będzie brała. Wiaterek jest taki, że to akurat jakoś taka, taka pogoda troszeczkę właśnie okoniowata. No, chce się żyć po prostu. Jak człowiek sobie usiądzie na łódeczce, to nawet jeżeli nic nie złowi, no to, to, to i tak jest fajnie. No.